Siemaneczko, dziś do demolki jest oto taki Sharp telewizor. Idziemy go rozwalić. Jedno uderzenie, plastik na pół, kinesko poszedł, bo słychać było. Więc rozwalamy dalej. Szkło już się rozwaliło. Powiem wam, że siekiera jest lepsza niż młotek, patrz. Taką demolkę to ja lubię. I idealnie odchodzi wszystko. I z boku. Można się bawić na całego? Można, więc polecam. I co, taki fajny był? Niby teraz też jest, ale już w częściach. Blacha odeszła. Został tylko taki niby korpus. Trafia do blachy. Tak się środek wyciąga, a nie się bawić. Najszybsza rozbiórka telewizora, polecam wam. No i co tu fajnego zostało? Pełno szkła, pełno plastiku. Tak jak widać, trochę płytki. Tu jest ta miedź. Zaraz go odwrócimy, zobaczymy. No i tutaj ta płytka jest stara. Zaraz wszystko podczepiamy. Głośniczki jeszcze zostały. No i pełno szkła, tak jak widać. Dookoła szkło i plastik. Więc wszystko trzeba teraz wszystko wyciągać. Trzeba wziąć szczypce, żeby poucinać kabelki. A najgorsze będzie sprzątanie, wiadomo. Ale niektóre to ciężko przeciąć, nie? Ten jest najlepszy, bo jest najgrubszy. Wiadomo, że w środku jest miedź. Tu się odetnie, tam się odetnie i wyjdzie.
Teraz zapraszamy na zarąbisty film z cyklu Rozwalimy telewizor. Aha. Więc dalej rozcinamy to, żeby wyjąć tą miedź. Tu jeszcze trzyma. I tu. Ile to trzeba naucinać, żeby to wyjąć. Dobrze. I wyszło serce telewizorka. Żyłki i twardy dysk. A tu jego cały mózg. No i pełno syfu dookoła. Więc siemka hejka.